Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Bitwa Epicka i tutaj dzisiaj prezentujemy wam Colberta. Colbert, krążownik 10 poziomu, mamy wyposażenie, pociski odłamkowo-burzące 13,8 zasięgu, pociski przeciwpancerne. Mamy tutaj atak lotniczy bombami głębinowymi na 8 km, grupę naprawczo-ratunkową, hydrosondę i oczywiście mamy doładowanie silnika. W tym momencie kapitan tutaj korzysta w tej chwili, aby jak najszybciej popłynąć. No i mamy grupę naprawczo-ratunkową, gdzie PW na sekundę powraca plus 337. Moi drodzy, zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału i pozostawienia łapeczki do góry, aby Wasze filmy były wyświetlane jak najwyżej na kanale YouTube. Usiądźcie sobie wygodnie, no i płyniemy. Kapitan już tutaj zauważył jeden z okrętów nieprzyjacielskich, jest to Mecklenburg. Jest niespełna, słuchajcie, tutaj pancernik. Tutaj się zamyśliłem właśnie w tym momencie, bo Yuyang pozostawił dym. Zobaczcie, no i Mecklenburg jest tutaj dość mocno obijany. Ładne zachowanie kapitana na Yuyangu. No i teraz czy wejdzie torpeda? Jest trafienie torpedą. No i Mecklenburg, zobaczcie, on topnieje w oczach. Co się tutaj wyrabia? Colbert, miękka maszyna, ale zobaczcie, jak upierdliwa. No w tej chwili nie ma żadnego wyświecania, nic tu nie widać. Kapitan bije w ciemno, pokazał się z powrotem Mecklenburg. Strzał za strzałem, no i tutaj myślałem, że Mecklenburg coś trafi. No ale niestety, zobaczcie, za chwilę Mecklenburga nie będzie. Pozostało dymu na niespełna 17 sekund. Na 14, na 10 sekund jest tam ponowne uszkodzenie. No chyba przez te 7 sekund już kapitan tutaj nic wiele nie zrobi. Ale zobaczcie, 62 tysiące uszczuplony jest ten, no to pancernik, on jeszcze płonie. No dobrze, tutaj jeszcze Pietropawłowsk się nie pokazał, bo był bardzo, bardzo blisko i mógłby zrobić, jak ja to mówię, zdjęcie radarem, no i by był Colbert wyświecony. No i teraz zobaczcie, może uda się jeszcze trafić, podpalić Mecklenburga, ale to już chyba raczej nie.
No i co? Mamy Piotra Pawłowska. Trzeba tutaj uważać, bo to okręt, który posiada dalekiego zasięgu radar, może zrobić tutaj zdjęcie. I znowu idą torpedy od Haalanda, najprawdopodobniej od Haalanda. Ostatni kapitan też dostał tymi torpedami, nie zadał wiele tutaj damage'u, ależ w tym momencie jednak kapitan na Colbercie poczuł te torpedy. Nie widać na chwilę obecną nic. Idą następne torpedy. No trzeba się przesunąć do przodu. Jest tutaj Pietropawłowsk ryzykuje Yuyang. Jak zostanie wyświecony, będzie problem. To samo z Colbertem, ale zobaczcie, ten grad pocisków powinien tutaj zlikwidować tego Pietra Pawłowska. No, pozostaje niezbyt dużo tego dymu, bo 12 sekund jeszcze, no i kapitan będzie próbował jeszcze zlikwidować jak najwięcej tego Pietra Pawłowska. No i Colbert jest wyświecony, włączenie tutaj hydrosondy, aby nie otrzymać znowu obrażeń od torped i zobaczcie, Colbert jednak tutaj jest w sytuacji komfortowej, jest niewidoczny, stoi, przepraszam, jest widoczny, ale kurczę, obija niesamowicie tego Pietra Pawłowska. No i znowu torpedy. Dobrze, że ta hydrosonda jest włączona. Miejmy nadzieję, że kapitan nie przytuli żadnej torpedy. No i Pietropawłowsk spoczywa na dnie. Colbert wyświecony. Hydrosonda włączona. Ciekaw jestem, kogo można się tutaj spodziewać. No i kapitan będzie chyba... Tak jest, zobaczcie, jest Hayate. No Hayate jest tutaj już w gradzie pocisków. Schował się do zasłony dymnej. Ale w tym momencie Hayate widzi Colberta. Colbert nie widzi Hayate i tu może być problem. Pokazuje się, jest fajnie tutaj widoczny w tym momencie. I trafienie. A, jest. No Hayate za wszelką cenę chce zlikwidować pancernika z drużyny zielonej.
O, kapitan, jak to mówią, maca, szuka, szuka tutaj. Zobaczcie i niestety. Ale jest Slawa, 10 km. Kapitan wycofuje się delikatnie. Strzał z Montany i Slawa jest ostrzeliwana bardzo mocno. W tym momencie Colbert jest niewidoczny. Dostaje jakieś tam obrażenia, żeby się tylko udało podpalić tą Slawę. Slawa nam znika. No i teraz gdzie to Hayate jest? Zobaczcie, pozostało tylko 3 okręty z drużyny zielonej. Zieloni mają tutaj 3 punkty. No ale chyba nie uda się tego tutaj wygrać. No zobaczymy. No i wyświecony Colbert. Najprawdopodobniej jest to Hayate. No Napoli. No teraz troszeczkę będzie problem. Jest Napoli, daje strzał do Colberta. Nie trafił, jest Napoli podpalony. Kapitan liczy, że Vermont jemu tutaj jakoś pomoże. No i znowu strzał od Napoli, oby nie trafił. No, jednak udało się trafić za 6000. Zobaczcie, jak dzielnie tutaj kapitan walczy z Napoli. Napoli topnieje w oczach, żeby jeszcze tutaj Vermont pomógł, trafił dobrze. Napoli, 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 Napoli schodzi i już jest podpalony. Ależ on tutaj walczy. Jak on walczy. Zobaczcie, jest ładne trafienie. Jedno, drugie, trzecie. Ściana tych pocisków i no, czy uda się jeszcze naprawić? Colbert tak naprawia się. No i Napoli. Napoli zostało zlikwidowane. No nieprawdopodobne. Co on wyprawia na tym Colbercie? I jeszcze Hayate. Oj, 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 już zniknął w dymie. I Hayate na dnie. Mamy już, moi drodzy, następne zatopienie. Kapitan wycofuje się, wie, że tu gdzieś już będzie bardzo blisko Hayate. Zobaczcie, jak on tutaj przewiduje to wszystko, co się może dziać. No i jest Slawa.
No tutaj te pociski przeciwpancerne na pewno będą robiły przebicie na wylot, więc tutaj kapitan może czuć się bezpiecznie, no chyba że faktycznie coś siądzie, no ale nie tak do końca i Slawa podpalona. Zobaczcie, jak kapitan tutaj ładnie w tym przesmyku pogrywa. No nie daje się. I jeszcze tam Vermont pomaga zlikwidować Slawę. No, mamy wyspę. No, trafia jednak to jednym pociskiem. Slawa mocno podpalana. No i teraz pójdzie ściana, zobaczcie. Tęcza wszystkich pocisków. Następne podpalenie. No ta Slawa, no zobaczcie. Ależ kapitan obrał sobie tutaj ładnie. Zobaczcie, celownik i ściana. Ściana, ściana, jeszcze raz ściana. No, oby nie trafił. Uj, tu trafił bardzo, bardzo, bardzo mocno i mamy następne zatopienie. Totalny egzekutor. Likwiduje wszystkie okręty, które napotka na swojej drodze. Jeszcze przed chwilą mówiłem, że zieloni praktycznie nie mają szans, a zobaczcie, jak te szanse się wyrównały. 3 na 3 okręty. Jest Montana. Piękne ustawienie się za wyspą. Niewidoczny Colbert, ale Colbert tutaj, zobaczcie, wykonuje wyrok. No nie widać na chwilę obecną, ale już jest tam podpalenie. No i znowu Hakuryu. A kapitan nie widzi w tym momencie w ogóle pancernika. No i jest podpalenie, jest duży kaliber. Kapitan tutaj na Colbercie ładnie walczy z pancernikiem, no ale tak jak mówię, no ciężko będzie, ciężko będzie. To wyświecenie, no i zobaczcie, no chyba że udałoby się go teraz jeszcze podpalić i zlikwidować Montanę. Montana oddaje strzał i lotniskowiec atakuje jeszcze Colberta, no i zobaczymy, czy uda się jeszcze tutaj zlikwidować, ale chybiła Montana, zobaczcie. Gdzieś tu niedaleko chyba będzie Hakuryu, moi drodzy.
No i zrzut torped chyba nie trafi. A czy jednak trafił? Jest tutaj zalanie. Naprawka od razu ruszyła i kapitan na Colbercie naprawia się. Pancernik wciąż płonie? Nie, jednak się już ugasił, moi drodzy. Kapitan na pewno będzie chciał jego tutaj dogonić i troszeczkę jego tam jeszcze połaskotać. Jest wyświecenia. No i mamy, słuchajcie, Hakuryu. No zobaczcie, ten lotniskowiec, który za wszelką cenę próbował zlikwidować naszego bohatera, no i pociski przeciwpancerne. Myślę, że zrobią tutaj dobrą robotę. Zobaczcie, jak on się topi w oczach. Zobaczcie, HP tak spada niesamowicie, że myślę, że uda się jeszcze zlikwidować. Pozostało 48 sekund do końca bitwy. Ojej, jest tam ładne trafienie. 40 sekund jeszcze, 39. Czy uda się zlikwidować Hakuryu? Myślę, że raczej tak. Zobaczcie. Ależ groźny jest Colbert. I mamy następne zatopienie.